A jest nią... Tak, Flame Demona mam. Succubusa mam, ale Impa nie mam. Czekajcie, tu zobaczę, czy coś jest. Teraz jak ja tu weszłem? Aha, tu jest to pomieszczenie. A, tu nic nie ma. No tu są te schody, co wiecie, już jest walka z Drakulą, więc tu tylko takie leczonko wziąłem. A, uciekaj ode mnie. Poszedł stąd. O, Coldbag. Świetny miecz. Może Coldbaga sobie weźmiemy. Niezłego mieczyka. O. O co ty takie ataki mi tu robisz? No. Bo pamiętam, że gdzieś tutaj chyba, mówię chyba. To był cios poniżej pasa. Ty robisz to szybciej, tak? Ale kasę mam od ciebie. I nic ci do tego. Dobra. Aha. Bo pamiętam, że coś chyba z dołu się dało wziąć. Ale w każdym bądź razie, no trudno. Pokażę wam na razie zły koniec. Tak, są złe końce, jeśli ktoś nie wie. A żeby nie zrobić złego końca, trzeba mieć... A raczej trzeba zrobić pewną rzecz. A tutaj rzecz jest taka, że trzeba zdobyć odpowiednie 3 dusze, które ja niestety jednej nie mam. Więc sobie po prostu powalczymy, postaram się bez leczenia, bo się zdenerwuję, że będę musiał się leczyć. Tu nic nie ma? Nic? Kompletnie nic? Zaskoczyliście mnie. Drakulo, przybywam. O.
Spóźniłeś się, Soma. To ja. Zawładnąłem potęgą Drakuli.
Nie obchodzi mnie moc Drakuli. Przychodzę tu, by znaleźć wyjście z tego zamku.
Z moimi nowymi zdolnościami mogę odesłać cię stąd szybko i łatwo. Jednak jest coś, co mnie niepokoi. Za dusze moich demonów są pod twoją kontrolą.
Czy mogę wybaczyć taką grabież? Nigdy.
Gdybym wiedział jak, zwróciłbym ci je. Tu i teraz.
Nawet jeśli
O, zniknęły literki, to jest niedopuszczalne.
Nadal pozostaniesz obciążony zbrodnią. Nie wiedziałeś tego? Prawda jest taka, że zbrodniarze zasługują tylko na zniszczenie.
Ty szujo!
Jesteś winien setek zbrodni. Zatem ja skazuję cię na śmierć.
Jesteś szalony!
Potraktuję cię specjalnie i własnoręcznie wykonam wyrok.
Dosta! Ale on mówi... A, już wiem. On jest taki jak Dracula, czyli muszę mu po łbie. No to było... To było chamskie. Coś mi to nie wychodzi. No, świetnie. Trochę many przynajmniej zużyję. Zaraz mnie zabije. No, chcę się podleczyć, ale nie chcę też, żeby się okazało, że mi zasejwuje zły koniec. To jest takie wredne w tej Castlevanii i ogólnie w Castlevaniach. No, zabiję go w końcu. Ach, nie wypuszczaj tego Hellfire'a. To jest mój atak i tylko ja mogę go używać. Świetnie, no teraz będzie coś takiego robił. O. No. Po prostu 2, 3 ataki. Świetnie. Wiecie co? Zastanawiam się, czy opłaca się puszczać ten zły koniec. Oni coś tam peplają, ale to jakoś nie ma sensu, kurde. No nic, spróbuję jeszcze raz. Jak mnie zabije, no to trudno. Mam cold baga, to dobrze. Baga niesłego faka, ho.
Kurde, nie mogę tego przyspieszyć. Ale to wredne. Koniec z jękami. Czas na nadupczankę. Mam tu coś fajnego. Złot, nie, czarny. Mocny płaszcz, moc, no to sobie zwiększę, bo tamto to mi daje szansę. Daje mi szansę na lepszą kasiorkę. No, o, świetnie. O, nawet lepiej teraz to zrobiłem. Ach, ach, ach. No trochę teraz mi lepiej to idzie. Już wykrakałem. Tylko żeby, nie chcę, żeby się okazało, że wiecie, zły koniec, litery lecą i mi zasejwowało, bo to jest takie wredne. No, teraz będzie coś takiego robić. Więc ja będę takie jaja odprawiał. Po prostu atak, unik. Kurde. Manę zużyję, co się będę czaił. Czemu tak dużo teraz tego używam? Może ten płaszcz mi tak wzmacnia moją moc. Czarną moc. Nie. Niedobrze, jest, dobrze.
Nie, nie wierzę w to. Jeszcze nie przegrałem. Nadal nie posiadasz mocy Drakuli, pokażę ci.
O kurde, to jeszcze ta zdolność. Mięso, ale mięsa nie weźmiemy. Weźmiemy manę. No, teraz będzie takie jaja. Takie coś. I od razu może sobie miecza tego wezmę. Będzie skuteczniejsze.
Przy okazji trzeba uważać na te łapy. One są potężne. A choćbyśmy chcieli, możemy zniszczyć tę czachę, która jest nad nim, ale to jest bardzo ciężkie. <clears throat> Ta jego druga forma już jest nawet dość prosta. Tylko mocne ataki zadaje. No. No. I proszę. Bez większych problemów. To nie tak. Nie! Krew się leje. Krew się leje. Rany boskie. Magiczne moce, które pochłonął, opuściły go. Zamek jest teraz słaby. Portal powinien się otworzyć. Więc co mam zrobić? Rozkaż zamkowi otworzyć portal. Powinien być posłuszny twym mocom. W porządku, spróbuję. Nakazuję tobie otwarcie. Zawróć nas wszystkich tam, skąd przybywamy. Nic się nie stało. Mylisz się. Struktura przestrzeni zaczyna się rozrywać. Okej. A ja już szykuję przyciski pewne, które pozwolą mi na szybkie wyłączenie nagrywania i natychmiastowe zamknięcie okna, bo nie chcę, żeby mi się to zasejwowało. Bo przed literami się sejwuje. Wróciliśmy. Tak, to nie złudzenie. Tak, to nie złudzenie. Jestem w domu. Jesteśmy w domu. Ale fejle tu czaskam. Cudownie, jesteś wspaniały. Ojej. Hej, co się stało z innymi? Nie martw się o nich, będą tu wkrótce. A zamek jest nadal w zaćmieniu. O Jezus, ale ja czytam. Tak, czeka na przybycie swojego nowego pana. Kiedy ktoś ponownie przybierze formę Drakuli, kiedy to będzie, nie mam pojęcia. Coś nie tak, Soma? Wróciliśmy do domu. Co to za smutna twarz? Czuję, jakby zamek nadal mnie wzywał. Może naprawdę tam jest moje miejsce. Co ty pierdolisz? Wyobrażasz sobie? Właśnie stamtąd uciekliśmy i jesteśmy w domu. Tak, to chyba tylko wyobrażenia. Jeżeli zostaniesz wezwany znowu przez zamek, możesz wtedy się tym zająć. Teraz powinieneś odpocząć.
Tak, masz rację. No, zobaczymy, co będzie. Tak. Dobra, jestem znowu. Słuchajcie, jest taka sprawa. Jestem głupszy niż myślałem. Po prostu muszę wziąć Sukbusa, a nie Impa. Nie wiem, co mi to się nasunęło. Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ale tyle błądziłem z szukaniem Impa, potem go zdobyłem. Walczę tu, się okazuje, że no to to samo. Po prostu trzeba to zrobić inaczej. Ach. Będę stękał znowu. Skurczybyku. Skurczybyku. Nie uda ci się mnie tak łatwo. Dopiero co mówiłem. Skurwysynu. No, no, pokaż się. No, wiedziałem, że tak zrobisz. Nienawidzę pierwszej formy jego. Właśnie dlatego. Oczywiście stuk puk. No, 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 no. Uniki rób, Soma. Teraz jakoś więcej tych ogni robisz. Ajajajajaj. Mało teraz mówię, bo się zmierzam. Zamierzam, a nie zmierzam. Jeszcze ktoś mi pepla gdzieś tam koło ściany. I to też jest dezorientujące. A myślałem, co to miało znaczyć. Co to za jakieś skoki słówek. Dobra, nieważne. Ale to nie jest takie darcie jak w Stormageddonie. No nie. Nie no. Po prostu...
Po prostu trzeba mieć czas i miejsce, a ja to tak nagrywam, wiecie, bez obrazy, ale chcę mieć jakiś materiał w końcu. Nic prawie nie mam. Mam tylko chyba dwa odcinki z Heroesa. <laughs> Zresztą co ja takie grymasy tu mówię, że ktoś pomyśli, że się wyżalam, ktoś powie, to nie wrzucaj, nie wrzucaj codziennie, po co to robisz? Przecież nie trzeba. Nie ma takiego obowiązku, no nie? Nie no. No. Jest. Dobrze. Wszystko to samo mówi. I teraz chyba już powinien być inny koniec. O właśnie. Co jest? Ła! Coś wpływa we mnie. To narkoza. Nie, co? Chwila, stop. Nie. Mówię śmieszne głosy, ale jestem cicho. Bo coś się szamocze niedaleko. Soma, uczesz się. Co taki dziwny fryz zrobiłaś? Oczy ci się świecą. To chyba kiepski aparat zrobił ci fotę. Taki kiepski żarcik kolejny. Ostatecznie wszystko jest jasne. Wszystko jest jasne. Co? Czemu powtarzasz się? To jak słaby żart. Dalej, Arikado, wyjdź. Wiem, że tam jesteś. Dlaczego chciałeś mnie przebudzić? Było mi dobrze, jak było. Tak, nie przypuszczałeś, że przybędziesz od razu do tego zamku. Więc dlaczego mnie tu przyzwałeś? Twoja dusza i moc są jednym i tym samym. Nieważne, co byśmy zrobili, ten dzień musiał nadejść. Właśnie dlatego przebudziłem cię gdzieś, gdzie mogę użyć mych mocy. Co? Co masz na myśli? Nie rozumiem. Ponieważ jesteście jednością, jego zły duch musiał w ciebie wpłynąć. Okej, od niedawna czuję, jak z czasem mnie to wypełnia. I robię wszystko, co mogę, by mnie to nie pochłonęło. Wraz gdy to posiadłeś, jego moce należała do ciebie, więc staniesz się mrocznym hrabią. Nie chcę do tego dopuścić. Ani ja. Wiem, dlatego wybrałem ryzykowną ścieżkę. Ryzykowną ścieżkę? Złotej duszy przychodzi od tego, który szuka chaosu i destrukcji.
Więc wystarczy odciąć źródło chaosu oddzielającego na duszę. Czy to możliwe? Ten zamek jest owocem magii. A nie magii, tylko magii Drakuli. To nadprzyrodzone miejsce. Zatem źródło chaosu egzystuje gdzieś wewnątrz zamku. Jest tu miejsce, gdzie tylko ty, Dracula, możesz iść. Tam jest chaos. Pójdę tam, nie boję się, ale co mam zrobić, gdy tam dotrę? Musisz to powstrzymać, używając własnej siły. Udało ci się ściągnąć po tron. Sięgnąć po tron. Boże, ja pierdolę. Czytać nie umiem. Jestem pewien, że może ci się udać. Jeżeli przywróci mnie to z powrotem, zrobię cokolwiek. Jak długo, jak moje moce oddziałują, to moje miejsce mroczne. Ale ja czytam. Oddziałują na to miejsce mroczne usze? Może dusze, a nie usze. Boże, ale to tłumaczenie jest. Sam się muszę domyślać, co napisać. Ale lepsze to niż angielskie słowa, no nie? Będę na ciebie wpływać. Teraz się śpiesz. Zamierzam... Doceniam twoją pomoc. Dobrze. Dostaniesz w pierdul, Arikado. Za to, że mnie oszukałeś. Co tu będzie? Legion? Black Panther. I tunika Drakuli. Przepraszam. Tunika Drakuli. I teraz tak. Black Panther. Okej, to mi się sprzyda. I się teraz zastanawiam, czy nagrywać, czy dać sobie na wstrzymanie. I wiecie, taki szaleńczy głos zrobić w kolejnej sesji i chyba tak zrobię, więc słuchajcie, żeby odcinek, a właściwie koniec był zajebisty, a koniec jest tuż, tuż. Więc ja się po prostu z wami żegnam. Do usłyszenia. Na razie. Tylko sobie wlecę do sejwika. A chyba byłem nawet. Dobra.